Ten materiał powstał dzięki krzywicka.pl, kancelaria adwokacka, która projektuje przyjazne rozwiązania prawne i łączy kropki między prawem a nowoczesnym biznesem. Dimotely.pl, e-sklep z prawem, który oferuje proste szablony i przyjazny design po to, aby pomóc Ci rozwinąć skrzydła w biznesie. LEX Expert AI, czat AI bazujący na zasobach LEX. Wiele firm dzisiaj wdraża AI nie dlatego, że wie po co, tylko dlatego, że wszyscy inni tak robią. I problem polega na tym, że przy takiej motywacji bardzo często AI jest po prostu wdrażane chaotycznie. Ktoś w firmie zaczyna korzystać z jakiegoś narzędzia, ktoś inny jeszcze z jakiegoś i nagle okazuje się, że nie mamy kompletnie żadnej kontroli nad tym, w jaki sposób na co dzień wykorzystujemy technologię sztucznej inteligencji w swojej firmie. Bo tak naprawdę nikt nie ma wiedzy, po co wykorzystujemy dane narzędzie, dlaczego, w jakim celu i najważniejsze, ile to tak naprawdę nas kosztuje. Dlatego w tym filmie chcę Ci pokazać, jak podejść do wdrożenia AI w swojej organizacji w sposób uporządkowany i to wszystko w zaledwie 5 krokach. I od razu uprzedzę, że to nie będzie materiał o konkretnych narzędziach, które dosłownie za chwilkę się zdezaktualizują. Skupimy się tutaj dzisiaj na pewnych procesach, bo za chwilę jak pojawią się nowe narzędzia, to te procesy cały czas będą aktualne. Niezależnie od tego, czy działasz w ramach małej firmy, jednoosobowej, czy też dużej organizacji. Ja nazywam się Kasia Krzywicka i jestem prawniczką i specjalistką od prawa nowych technologii, w tym sztucznej inteligencji. Zajmuję się także prawnymi aspektami sprzedaży i marketingu online. Jeżeli te tematy Cię interesują, to nie czekaj, nie zwlekaj i zasubskrybuj ten kanał już teraz. A teraz już przechodzimy sprawnie do dzisiejszego tematu. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że dzisiaj w wielu organizacjach dużo łatwiej jest zacząć po prostu działać z AI, niż zatrzymać się na chwilkę i poukładać cały proces krok po kroku. Dlatego na tym etapie powiem Ci tylko, jak bardzo ważne jest to zadanie, bo brak ułożonego wdrożenia AI w organizacji naprawdę może Cię sporo kosztować i dużo więcej niż Ci się to wydaje na pierwszy rzut oka. Po pierwsze, tracisz kontrolę, czyli przestajesz wiedzieć, kto w Twojej firmie z jakich narzędzi korzysta, jakie tam dane trafiają, czy przypadkiem nie jest to jakiś Twój know-how, dane osobowe, jakieś dane na przykład, które są objęte umowami NDA. Nie wiesz, czy osoby pracujące w Twojej firmie z AI w ogóle mają tę wiedzę, jakich danych tam nie należy umieszczać, a jakie swobodnie można promptować czy dodawać w ramach swoich promptów. A dlaczego tak się dzieje? Bo po prostu nie ma w firmie procesów. Są tylko pojedyncze, malutkie zadania. Po drugie, tracisz pieniądze. Płacisz za wiele narzędzi, opłaty subskrypcyjne. Bardzo często te narzędzia mają zupełnie inny interfejs, ale realizują tak naprawdę te same zadania. Bardzo często działają po prostu na tym samym silniku AI. Każda licencja osobno wygląda dosyć niewinnie, niegroźnie. Tutaj $10, tam 5 euro, ale w skali całej firmy i w skali całego roku naprawdę robi się z tego konkretna kwota, która ucieka z Twojego budżetu w każdym miesiącu. Po trzecie, AI wdrożone w taki sposób przestaje być realną przewagą. Zamiast realnie usprawniać w rzeczywisty sposób procesy w Twojej firmie, Staje się po prostu sposobem na gaszenie drobnych pożarów. Pomaga tu i teraz, ale nie zmienia sposobu działania całej firmy. Nie jest podpięta pod żadną strategię Twojej firmy. I właśnie dlatego uporządkowane wdrożenie sztucznej inteligencji AI w Twojej organizacji jest tak ważne. A jak to zrobić w 5 krokach? O tym już za chwilę. Krok pierwszy, absolutnie kluczowy, to wybór odpowiedniego obszaru. Dlaczego to jest tak kluczowy krok? Bo po pierwsze musimy ustalić, w jakim odcinku danego procesu, czy w ramach jakiego procesu chcemy to AI wdrażać. I właśnie tutaj większość firm popełnia podstawowy błąd, bo wdraża AI wszędzie i w tym samym czasie. Tymczasem AI najlepiej wdrażać punktowo, w jednym konkretnym obszarze. To może być onboarding klienta, onboarding nowych pracowników, tworzenie procedur, instrukcji wewnętrznych, wsparcie w obsłudze klienta, uporządkowanie całego procesu analizy danych. To może być także na przykład wsparcie nasze w ramach chatbota, czyli osadzamy sobie chatbota na swojej stronie internetowej i o tym nagrywałam ostatnio materiał i następnie ten chatbot pomaga nam w realizacji codziennych zadań, obsłudze potencjalnych klientów albo naszych obecnych. Kluczowe jest to, żeby ten wybrany przez nas obszar był rzeczywistym, wąskim gardłem w danej organizacji. I dlaczego to wąskie gardło jest aż tak tutaj istotne? Po pierwsze, najlepiej AI sprawdza się w zadaniach, które zajmują nam po prostu dużo czasu, które są powtarzalne, które są rutynowe, przy których wykonaniu na przykład można popełnić ogrom błędów, albo to są takie zadania, które cały zespół albo konkretne osoby po prostu nie lubią się tym zajmować i zajmuje im to, uwaga, dużo czasu. To też jest bardzo ważne, ten element czasu, bo jeżeli na dane zadanie wcale nas nie kosztuje tak dużo czasu, no to po co wdrażać AI, które też jest dosyć czasochłonnym procesem? Bo zobacz, jeżeli wdrażasz AI w miejscu, w którym proces już działa sprawnie i wcale nie zajmuje tak dużo czasu, to bardzo często po prostu to wdrożenie powoduje więcej problemów, ale także takiej niechęci całego zespołu do wdrożenia. Więc ten wybranie obszaru jest naprawdę kluczowe, bo to może nie tylko zniechęcić zespół, ale też całe to wdrożenie AI może być postrzegane jako porażka, mimo że sama w sobie ta technologia jest dobra, działa sprawnie. 2. Czyli jaki jest druga cecha obszaru? Druga cecha obszaru jest taka, że po prostu musi być ten obszar w jakiś sposób mierzalny, czyli niemalże każde kryterium jakościowe możemy przełożyć na jakieś konkretne liczby. Czyli nie mówimy, że zwiększyło się zaangażowanie naszych klientów, tylko przedstawiamy na przykład, w jaki sposób zwiększyły się wskaźniki otwieralności naszego newslettera. To tylko taki przykład oczywiście. Chodzi mi tylko o to, żeby każde kryterium jakościowe przełożyć na konkretne liczby. Kolejnym przykładem jest, chcemy poprawić obsługę klienta i pytanie tutaj należałoby sobie zadać, no dobrze, no ale w jaki sposób? Czy ten klient ma być obsłużony szybciej, czy chodzi o to, żeby konwersja sprzedaży naszych produktów czy też usług była wyższa? Jeżeli chodzi nam o konwersję, to też to można przełożyć na liczby, a jeżeli chodzi o czas, to także na przykład klient z 24 godzin gdzie oczekuje na reakcję naszego zespołu, ten czas jest skrócony do na przykład 2 godzin. I zobacz, tutaj mamy realną możliwość zmierzenia, w jaki sposób to AI zadziałało z sukcesem dla naszej organizacji, czyli ważne jest to, żeby to w odpowiedni sposób przeliczyć, no bo jak tego nie przeliczymy, to zespół jest niezadowolony, no bo sobie myśli, okej, no AI poprawiło obsługę klienta, ale w sumie to nie wiadomo, co tam się zadziało, a my tutaj mieliśmy tyle dodatkowej roboty. Krok drugi to przede wszystkim zwrócenie uwagi na ograniczenia technologii. To przede wszystkim zrozumienie, że są ograniczenia tej technologii i w jaki sposób możemy na nie odpowiedzieć, bo przecież AI nie jest technologią perfekcyjną i nieomylną. Jednym z największych ograniczeń są tak zwane halucynacje, inaczej konfabulacje, czyli sytuacje, w których AI się generuje odpowiedź, tak, wypowiada się na jakiś temat i ta wypowiedź brzmi bardzo wiarygodnie, ale jest po prostu nieprawdziwa. I o tym, jakie są rodzaje halucynacji, z czego one wynikają, w jaki sposób możemy minimalizować to ryzyko, o tym mówiłam już w jednym z materiałów, w którym dzieliłam się informacjami na temat chatbotów. A teraz wróćmy sobie na chwilę jeszcze do tego naszego chatbota. Jeżeli chatbot odpowiada klientom na pytania z ofertą na przykład i podaje takie błędne informacje, to z punktu widzenia klienta nie jest to błąd algorytmu, tak? Nie jest to wina jakiejś firmy, pod której API się podpinamy, tylko to jest po prostu błąd naszej firmy, całej firmy, która po prostu ma tę technologię, czyli tego chatbota zaimplementowanego wewnątrz swojej struktury. Z perspektywy prawnej trzeba pamiętać, że taka informacja, że taki disclaimer, że informacje przekazywane przez chatbot nie stanowią tam wiążących informacji o cenie i tak dalej, że to nie może być traktowane jako takie wiążące oświadczenie samej firmy. Takie informacje z perspektywy prawnej, czyli taki prosty disclaimer, o który wiele osób prosi, kiedy przychodzi z taką informacją, że do naszej kancelarii, żeby na przykład wdrożyć chatbota pod kątem prawnym, to takie informacje mogą okazać się niewystarczające i takie oświadczenia chatbota mogą być traktowane jako właśnie oświadczenia całej firmy. Czyli zobacz, jeżeli chatbot informuje, że produkt X czy tam usługa kosztuje 5 zł, a w rzeczywistości kosztuje 500 zł, to taki prosty disclaimer w stylu chatbot może się mylić, sprawdź cenę samodzielnie, wcale nie chroni ciebie jako przedsiębiorcy, bo oświadczenie złożone w sprawie tej ceny zostało już złożone, a interpretacja może być taka, że jeżeli jest w rzeczywistości inaczej, to po prostu wprowadzasz w błąd swojego klienta, którym może być także konsument. Takie sytuacje się już zdarzyły i na przykład sprawa kanadyjskich linii lotniczych. Klient tam otrzymał informację, że przysługuje mu obniżka ceny na zakup biletu. Okazało się, że żadna zniżka nie obowiązywała. To chatbot poinformował o tej zniżce i po prostu zahalucynował. No i niestety tutaj klient zwrócił się do linii z informacją: halo, no to oddajcie mi teraz te pieniądze, tą równowartość zniżki, no bo tutaj zostałem w ten sposób poinformowany przez waszego chatbota. Linie się z tym nie zgodziły, z taką interpretacją, sprawa trafiła do sądu i nasz klient sprawę wygrał. I to pokazuje, że wypowiedzi chatbotów mogą rodzić realne skutki prawne i być traktowane także jako wiążąca oferta. Krok trzeci to odpowiedź na pytanie, jak ograniczyć ryzyko, czyli wiemy, że technologia ma ograniczenia i w jaki sposób na nie odpowiadamy.
Kiedy mówimy o tak naprawdę ograniczeniu ryzyka i tych ryzyk związanych z AI, bardzo często pojawia się pytanie, co właściwie z tym możemy zrobić? No bo najprościej jest powiedzieć, zamknąć komputer, nie wdrażać AI i tyle. No ale prawda jest taka, że w wielu przypadkach ograniczenia tej technologii nie da się tych ograniczeń w całkowity sposób, czyli tych błędów AI nie da się w całkowity sposób wyeliminować i potrzebujemy po prostu w jakiś sposób to zminimalizować i zapytać siebie samego, czy jestem w stanie tą białą plamę, tak? Czyli to, że jest jakieś ryzyko, na które odpowiedzieć nie mogę, czy jesteśmy w stanie to jako organizacja zaakceptować. No i właśnie, w mojej ocenie to nie oznacza, że należy siedzieć z założonymi rękami, wręcz przeciwnie. Można po prostu zastanowić się nad tym, w jaki sposób ograniczamy te ryzyka, które już są, skoro wiemy, że nie możemy ich w 100% wyeliminować. Jeżeli możemy coś wyeliminować w 100%, to oczywiście należy to zrobić. Natomiast jednym z takich podejść jest podejście stricte techniczne, czyli na przykład zawężenie zakresu danych, z których AI może korzystać. Innymi słowy, nasz model pracuje na jasno określonych danych, dobrze dobranych zbiorach, takich, które mają bardzo wysoką jakość, są przefiltrowane, sprawdzone przez nas. My mamy wiedzę, jakie to są konkretnie dane, czyli mamy nad tym jakąś większą kontrolę. Pracowanie na takich danych może w znaczny sposób ograniczyć ryzyko halucynacji. I teraz, żeby nie mówić o tym w taki sposób abstrakcyjny, chcę Ci pokazać na konkretnym przykładzie, w jaki sposób ja, jako prawniczka, realnie ograniczam ryzyko halucynacji w swojej pracy. Pracując na ustawach, kodeksach, rozporządzeniach, dyrektywach, orzecznictwie, ale w taki sposób łatwiejszy i bardziej intuicyjny. I za chwilkę Ci to pokażę. Może zacznę od tego, że ja już testowałam wiele modeli i wiele narzędzi i problem jest taki, że bardzo często korzystając z tych powszechnych narzędzi, one są oczywiście trenowane też na polskich aktach prawnych, ale także na prawie amerykańskim, niemieckim, francuskim i w związku z tym to nasze prawo polskie ginie bardzo często w tych ogromnych zbiorach danych treningowych, przez to odpowiedzi są nieprecyzyjne i potrafią po prostu mylić podstawowe instytucje, jak chociażby pomylenie zaliczki z zadatkiem. Myślę, że większość prawników, ale też cała rzesza przedsiębiorców zdaje sobie sprawę, jaka jest różnica między zadatkiem a zaliczką i że to są instytucje, których nie traktuje się zamiennie, to nie są synonimy. A bardzo często, kiedy korzystamy z tych dużych właśnie modeli, no to niestety mamy takie informacje, które no nie do końca są prawdziwe. I pokażę Ci teraz, z jakich ja korzystam narzędzi i jak pracuję z AI, żeby sobie zminimalizować halucynacje i mieć realną kontrolę nad tym, na jakich źródłach opiera się moja odpowiedź. I tutaj chcę Ci wprowadzić partnera naszego dzisiejszego odcinka, czyli LEX Expert AI. Jest to narzędzie, które w niebywały sposób ułatwia mi pracę z przepisami, orzecznictwem i komentarzami każdego dnia. Za chwilę pokażę Ci to na konkretnym przykładzie, jak działa LEX Expert AI. Załóżmy, że ktoś zadaje pytanie do LEX Expert AI. Jestem zatrudniona na umowie B2B, I zastanawiam się, czy w praktyce nie jest to jednak umowa o pracę. Co powinnam tutaj sprawdzić? Po chwili nasze narzędzie przygotowuje nam krótko uporządkowaną odpowiedź. Na początku dostajemy wskazania, jakie elementy tutaj warto sprawdzić i przeanalizować. Konkretne przepisy, akurat w naszym przypadku jest to po prostu prawo pracy. Potem informacje o cechach tego stosunku pracy, czyli czym się odróżnia stosunek pracy od takiej umowy B2B. I tutaj między innymi mamy informację o podporządkowaniu czy osobistym świadczeniu pracy i tak dalej. I to już jest pierwszy sygnał, że zobacz, nie dostajemy ogólników, tylko konkretną strukturę naszej analizy. Ale tak naprawdę game changerem i kluczowe jest to, co dzieje się dalej, bo w odpowiedzi mamy bezpośrednio odwołania do przepisów. W naszym przypadku znowu będzie to kodeks pracy, a także do innych konkretnych, na przykład orzeczeń, tez Sądu Najwyższego, orzecznictwa. I dla przykładu tutaj mamy orzeczenia Sądu Najwyższego podane. I co bardzo ważne, możemy sobie w te źródła wejść, kliknąć, sprawdzić, zweryfikować, co dokładnie wynika z danego przepisu, czy też z danego orzeczenia. Czyli zobacz, możesz realnie sprawdzić, czy model nie halucynuje, czy nie wprowadza cię w błąd. Czyli po prostu klikasz w odpowiednie źródło i weryfikujesz informację, która cię interesuje. To jest ten moment, który ja zawsze podkreślam. Nie chodzi o to, żeby bezrefleksyjnie teraz ufać temu, co się właśnie nam przed chwilą wyświetliło w okienku konwersacyjnym, kopiuj, wklej i tyle. Tylko chodzi o to, żeby wejść głębiej i sprawdzić konkretne przepisy, przejść przez orzecznictwo, zajrzeć do komentarzy i dopiero wtedy mamy stuprocentową pewność, że nasza odpowiedź jest po prostu prawidłowa. I tu właśnie wracamy do ograniczenia ryzyka. W tym przypadku pracujemy na narzędziu, które jest po prostu, zobacz, wyspecjalizowane, trenowane na odpowiednich bazach danych, ustawach, orzecznictwie, komentarzach. I to jest ta szalona różnica w porównaniu do modeli ogólnych, które bardzo często udzielają odpowiedzi szerokich, uproszczonych, a czasem po prostu błędnych albo mogących nas wprowadzić w błąd. Ale nawet przy takim narzędziu zasada pozostaje taka sama, czyli weryfikujemy, sprawdzamy, kontrolujemy odpowiedzi ze źródłem, czyli zestawiamy naszą odpowiedź z materiałem źródłowym. I właśnie dlatego takie podejście, połączenie technologii z procesem i świadomą weryfikacją jest to realne ograniczenie ryzyka powielenia nieprawdziwych informacji i popełnienia złych decyzji, które powstały w oparciu na nieprawidłowych danych, na nieprawidłowych odpowiedziach. I wracając teraz na chwilę do naszego przykładu z chatbotem, zwróć na to uwagę, że na stronie internetowej do obsługi klienta tutaj powinno się dziać to w podobny sposób, zbliżony do tej mojej prawniczej pracy, o której Ci przed chwilą opowiedziałam. W taki sposób chatbot powinien działać w oparciu o dobrze przygotowaną i aktualną bazę danych, aktualne cenniki, prawidłowe informacje o usługach, ich zakresach, o procedurach, procesach, a także określone i jasne granice tego, na jakie tematy chatbot się może wypowiadać, a na jakie po prostu się wypowiadać nie może i nie będzie. I właśnie to jest kolejny element ograniczenia naszego ryzyka, czyli stałe sprawdzanie. Czyli to nie jest taki sukces jednej nocy, to nie jest one time job, prawda, że raz coś robimy i to już działa na zawsze, tylko za każdym razem Jeszcze sobie to sprawdzamy, weryfikujemy i kiedy trzeba, to aktualizujemy. Czyli stale potrzebujemy sprawdzać, w jaki sposób chatbot wchodzi w interakcję z naszymi potencjalnymi klientami albo klientami, jakich informacji udziela, czy to jest faktycznie zgodne ze stanem faktycznym i czy z tym to jest zgodne, co obowiązuje w naszej firmie tu i teraz, no bo przecież cennik też może się zmienić, prawda? Więc ważna jest ta stała aktualizacja. I tym sposobem przechodzimy płynnie do kroku czwartego, czyli do testowania. Bardzo ważne jest to, że testy, które my wykonujemy, nie są jednorazowe, czyli to nie jest jednorazowe sprawdzenie, czy coś działa i zamykamy temat. To powinien być proces, który cały czas trwa w naszej organizacji. Testujemy na przykład, czy AI trzyma się ustalonych zasad, jak reaguje na nietypowe sytuacje, czy nie generuje błędnych albo jakichś ryzykownych odpowiedzi. Na tym etapie wychodzi tak naprawdę większość problemów związanych z wdrożeniem tej technologii, które po prostu zamiast trafić do klientów, najpierw trafiają do naszego zespołu i po prostu możemy to naprawić. I tu znowu wrócę do naszego przykładu z chatbotem. Testy takie są absolutnie kluczowe, bo zobacz, bardzo często taki chatbot udziela odpowiedzi w oparciu o zewnętrzne jakieś silniki AI, a to oznacza, że po drodze mogą się na przykład zmienić modele. Wersje na przykład zostaną zupdate'owane, pojawiają się jakieś aktualizacje i nagle chatbot zaczyna działać inaczej niż wcześniej. I właśnie na etapie tych naszych testów, zwłaszcza po aktualizacjach, możemy te błędy wychwycić, zanim trafią bezpośrednio do naszych potencjalnych klientów albo do naszych klientów. Dlatego też jeszcze raz to powtórzę, że testy nie są jednorazowym działaniem, tylko są procesem. Trzeba regularnie sprawdzać i weryfikować, czy po zmianie, zupdate'owaniu naszego systemu, aktualizacji, czy ta integracja na przykład tego naszego chatbota nadal działa tak, jak powinna, czy też nie wychodzi poza te ustalone ramy i czy nadal realizuje zadania w określony sposób, w taki sposób, w jaki została przez nas zaprojektowana czy doprojektowana. Krok piąty to wdrożenie i dokumentacja. Na tym etapie mamy już, zobacz, gotowy projekt, mamy wykonane testy, mamy wybrany kluczowy obszar, wiemy, jakie są ograniczenia technologii, jak chcemy na nie odpowiedzieć. Jeżeli jest jakaś biała plama czy jakaś sfera, na którą nie możemy odpowiedzieć, to wiemy na przykład, że nasza organizacja jest w stanie przełknąć to ryzyko. I tutaj bardzo ważne na tym etapie staje się przygotowanie dokumentacji prawnej. Część tej dokumentacji już powstała na tych wcześniejszych etapach pracy nad rozwiązaniem, na przykład bieżąca analiza ryzyk, po to, żeby nie okazało się, że tworzymy coś, co po prostu się nie trzyma, nie ma rąk i nóg i po prostu trzeba jeszcze raz przeprocesować całe nasze rozwiązanie AI-owe, no bo po prostu tych ryzyk jest tak dużo, że nie jesteśmy w stanie jako organizacja na nie w skuteczny sposób odpowiedzieć. Ale są też dokumenty, które należy dopracować już po wykonaniu tych testów i tuż przed publikacją samego narzędzia, czyli przed wcieleniem go w życie, w zastosowanie, przed dostarczeniem naszym klientom albo potencjalnym klientom. Kiedy już po testach wiemy, jak to faktycznie działa, to właśnie teraz jest czas na przygotowanie odpowiedniej dokumentacji prawnej.
I dokumentacja zawsze zależy oczywiście od konkretnego rozwiązania. Nie ma jednego zestawu dokumentów, który pasuje do każdego narzędzia i każdego wdrożenia AI. Taki zestaw po prostu nie istnieje. Posługując się tutaj przykładem naszego chatbota do obsługi klienta, i w takim, zobacz, przypadku najczęściej konieczna będzie aktualizacja polityki prywatności. Wracając znowu na chwilę do naszego przykładu chatbota, co w takim wypadku potrzebujemy zaktualizować czy też zmienić wewnątrz naszej dokumentacji? W takim wypadku najczęściej potrzebujemy zmienić politykę prywatności, no bo mamy chatbota, nowe narzędzie, które najczęściej korzysta z zewnętrznego API, a także dostosować poza polityką prywatności regulamin, czyli najczęściej stworzyć regulamin właśnie takiego naszego chatbota, ale to nie wszystko, bo zastosowanie takiego chatbota, wykorzystywanie takiego chatbota w ramach swojej organizacji bardzo często powoduje aktualizację całej dokumentacji RODO, na przykład rejestr czynności przetwarzania i tak dalej. Czyli zwracamy tutaj na to uwagę. No i tutaj taka też gwiazdka, że proszę zwrócić szczególną uwagę na chatboty, które są wykorzystywane przez osoby, które są młode, czyli na przykład przez młodzież, przez dzieci. I to są tylko oczywiście przykłady tego, w jaki sposób należy zaopiekować się takim chatbotem, w jakim zakresie, w jakim kontekście, ale wdrożenie AI to nie jest jeden dokument i to nie jest jeden moment, tylko cały proces, który potrzebuje być dostosowany do konkretnego narzędzia i sposobu jego użycia, grupy docelowej, wieku odbiorcy, o którym już wspomniałam, i celu biznesowego. Czyli nie jest to jednorazowe działanie, tak, że tylko wystarczy coś w polityce prywatności w przypadku takiego chatbota i 3 słowa dodać do regulaminu, tylko bardzo często cała dokumentacja w firmie ulega zmianie. Podsumowując, jeżeli chcielibyśmy to wszystko zebrać razem, cały proces wdrożenia AI w firmie wygląda mniej więcej tak. Najpierw wybierasz właściwy obszar, następnie rozumiesz ograniczenia tej technologii, która jest związana z wdrożeniem AI. Kolejny obszar to odpowiadanie na ryzyka, które wiążą się z wdrożeniem AI w Twojej organizacji, testowanie rozwiązań i na końcu wdrażanie i przygotowanie skutecznej dokumentacji prawnej. I to jest ta solidna i bezpieczna baza do wdrożenia AI w Twojej organizacji. Daj znać w komentarzu, czy masz jakieś doświadczenia z wdrażaniem AI w Twojej organizacji albo w miejscu, w którym pracujesz. Jestem bardzo ciekawa Twojego zdania i chętnie odpowiem na Twój komentarz. Bardzo dziękuję Ci za oglądanie tego odcinka. Czekam na Ciebie w komentarzach. Dziękuję za lajki i subskrypcje, bo w ten sposób mój kanał rośnie. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia w kolejnym materiale.
Treści zawarte w tym odcinku mają charakter jedynie informacyjny i nie zastąpią indywidualnej porady prawnej. Jeżeli potrzebujesz wsparcia w swojej własnej sprawie, najlepiej skonsultuj ją bezpośrednio z prawnikiem.